Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam bardzo serdecznie na pierwszym, na pierwszym spotkaniu w warsztacie z kolekcją Radosne Święta. Bardzo mi miło. Zapraszam wszystkich. Dzisiaj wykonamy sobie wspólnie Exploding Box, ale też zapowiedź tego, co na następnych warsztatach, więc za chwilkę wszystko szczegółowo opowiem. Zanim zaczniemy, jak zwykle bardzo serdecznie witam wszystkich. Marię Alinę, Gabrielę, Justynę, Natalię, Monikę, Małgorzatę, Basię, Krystynę, Renię, Hannę, Marzenkę. To są pierwsze osoby na Facebooku. Na YouTubie widzę Patrycję Marzenkę, Świat Emi. Dobry wieczór. Bardzo proszę o udostępnienia. Bardzo proszę o udostępnienia i za chwilkę zaczynamy. Jak wiecie, kolekcja Radosne Święta, moja pierwsza, i to są wszystkie projekty wykonane właśnie z tych papierów. Tak zapowiem, że jutro zaczniemy pierwszą kartkę robić również o dwudziestej, więc dzisiaj już zapraszam bardzo serdecznie na jutrzejsze spotkanie i na jutrzejszym spotkaniu wykonamy sobie pierwszą z czterech kartek, a mianowicie karteczkę z jelonkiem, karteczkę oczywiście plus pudełko. To w zależności kto które materiały zamówił, bo były dostępne same kartki bez pudełek oraz kartki z pudełkami w pudełkach. No, z pudełkami, tak, bo jeszcze dopiero w pudełka musimy je włożyć, więc to będzie lepiej myśleć w ten sposób.
I tak, dzwoneczek na YouTubie, na kanale i wtedy na pewno nie przegapicie. <clears throat> No dobrze, zobaczmy, kto tu jeszcze dołączył, hmm, bo kolejne osoby się pojawiły. Dobry wieczór. Justyna napisała, dawno mnie nie było, dziś jestem. Bardzo się cieszę, że jesteś. Cześć Natalia, cześć Moniko, Małgorzato, Basiu, Krysiu, Reniu. Haniu, Marzenkę, Wiesławę, witam Katarzynę, Agnieszkę, Elżbietę, Renatę, Marię, Różę. Coś się zawiesiło, piszecie. Czy już jest dobrze, wszystko w porządku? Jestem z powrotem, dajcie znać. Wydaje mi się, że powinno być już ok. Dobry wieczór, Małgorzato. No dobrze, to w takim razie zanim zaczniemy, to powiem, jak przygotować sobie te papiery, z którymi dzisiaj będziemy pracować.